Witam w odcinku pierwszym Minecraft Mody i Przygody. W tym odcinku zaprezentuję Wam Minions Mod. Jak on działa, do czego on jest i w ogóle. No to zacznijmy od tego. Tutaj mamy minionsy, możemy się nimi obsługiwać i w ogóle. One są takie do pracy i w ogóle. Wciskamy M. Najpierw nam trzeba zdobyć 8 gwiazdek albo po prostu dać creative. Dajemy M. Na przykład to. Pojawi się takie coś. Jak chcemy, żeby one nam wykopały kopalnię na taką szerokość. Możemy pomniejszać, powiększać. Klikamy prawy przycisk myszy. Co nie działa? Albo robiąc takie coś. Tutaj już wykopały. To robimy takie coś. Klikamy. One tu podchodzą i będą nam kopały. One w dość szybkim czasie kopią. To jest bardzo przydatny mod. Nie trzeba kopać, tylko one kopią za was. I przy okazji, jak to się kopie tunel, to są pochodnie. No dobrze, to zacznijmy do drugiej rzeczy. No możemy też tak zrobić. Kopalnię. Coś nie chodzi. Aha, już wiem. No. No, kopcie. Jakieś nieposłuszne te minionsy, nie wiem. Ale kopały wcześniej. A może to jest po prostu taki błąd. No więc tak na tyle. Jak się da właśnie to. Tutaj chyba znikają minionsy, jak się to da. Można je jeszcze raz stworzyć za pomocą tej różdżki. Jeszcze tam. Okej, dobra, to już na tyle. No to do następnego odcinka. Cześć.